No dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie. Przychodzę do Was z kartą na dzień dobry, czyli na kolejne dwadzieścia cztery godziny. Karta ta jest przeznaczona na siedemnastego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, ale pamiętajcie, że tak naprawdę te czytania są bezterminowe, więc kiedy na nie traficie, będą przeznaczone właśnie dla Was. Kochani, dzisiejszą kartą jest Królowa Pentakli. Przepiękna karta, nie tylko energetycznie, ale wizualnie. Uwielbiam tą talię, kochani, <laughs> która zapowiada nam bardzo spokojny dzień. Spokojny, taki komfortowy, no i bezpieczny, zarówno pod względem finansowym, jak i emocjonalnym. Kochani, Królowa Monet jest um, piękną energią, która często reprezentuje taką kochającą kobietę o wielkim sercu, uczciwą, ale też zdy-, zdyscyplinowaną i taką przedsiębiorczą. Często jest to energia matki, żony, um, osoby, która potrafi naprawdę podtrzymać to ognisko, to ognisko domowe, to ciepło takie rodzinne, które bardzo dużo daje od siebie, dba o przyjaciół, dba o rodzinę, dba o swoje dzieci, ale też jest świetną szefową, świetną prowadzącą, kierowniczką, tak? Także, kochani, możemy dzisiaj wejść w taką energię, albo możemy spotkać taką osobę. Jeżeli, kochani, jest to ktoś z zewnątrz, ta osoba może odegrać naprawdę znaczącą rolę w naszym życiu, więc bądźmy otwarci na wszelkiego rodzaju nowe osoby wkraczające w nasze życie. Kochani, wracając jeszcze tak do rodziny, powiedziałabym tak, poświęćmy dzisiaj trochę czasu bliskim. Spotkajmy się z przyjaciółmi, pobawmy się z dziećmi, od, dziećmi, jeżeli je mamy, odwiedźmy rodziców, ogólnie poświęćmy czas naszym bliskim, szczególnie jeżeli w ostatnim czasie ich trochę zaniedbywaliśmy. Wyjdźmy na wspólny spacer, zjedzmy wspólny posiłek, zróbmy po prostu coś razem. Na pewno, kochani, dobrze to wpłynie i na Was, i właśnie na waszych, na waszych bliskich, na ludzi, którymi się otaczacie. Kochani, w miłości Królowa Pentakli jest symbolem takiej dojrzałej miłości. Jest um, zapowiedzią dobrego dnia, dobrych relacji z partnerem, z partnerką. Będzie tutaj dużo ciepła, dużo takiej opiekuńczości, dużo miłości. Um, no będzie ciepło, milutko i przyjemnie, <laughs> tak bym powiedziała. E, Królowa Pentakli też może być zapowiedzią ciąży, ślubu, wejścia na wyższy poziom, zamieszkania razem, tak? Także możecie tutaj coś takiego planować albo już przystępować, że tak powiem, do akcji typowo. <laughs> Single. Królowa Pentakli zapowiada Wam poznanie bardzo fajnej, wartościowej osoby, takiej kochającej, o wielkim sercu, z którą naprawdę jest tutaj szansa stworzyć stały związek. Możecie się poznać poprzez pracę, właśnie zawodowe aspekty, bądź studia, tak, tego typu rzeczy. Mhm. Jeżeli chodzi o pracę, no kochani, Królowa Pentakli jest zapowiedzią dobrych wyników, awansów, podwyżek i ogólnie przypływu pieniędzy. O pieniądze kompletnie się nie będziemy dzisiaj martwić. Warto dzisiaj ogólnie realizować plany, które, które już gdzieś tam wcześniej sobie zaplanowaliśmy. Spokojnie, konsekwentnie dążyć do ich tam zakończenia, spełnienia i tak dalej, ponieważ one doprowadzą nas tutaj do sukcesu. Więc nie wymigujmy się od obowiązków, konsekwentnie, że tak powiem, działajmy w kierunku um, jakiegoś określonego celu, a naprawdę przyniesie on nam bardzo, bardzo dużo um, no, pieniędzy. No co bym powiedział, co będę Wam tutaj ściemniać, po prostu pieniędzy. Więc kochani, um, dobry dzień pod względem finansowym. Warto też ogólnie pomyśleć o takich planach długoterminowych. Nie wiem, jakichś inwestycjach, um, kupnie mieszkania, um, czy tam samochodu, czy jakiejś sprzedaży czegoś, czy jakichś um, polisach ubezpieczeniowych. Można też planować właśnie jakieś dalsze kroki, jeśli chodzi właśnie o inwestycje, o finanse, o wydatki, tego typu rzeczy. Ułóżcie sobie po prostu jakiś plan, strategię, tak żeby się później jego trzymać. Możecie dzisiaj mieć naprawdę przebłyski takiej fajnej weny i coś na przykład, czego wcześniej nie dostrzegaliście, stanie się teraz klarowne, jasne, no i stworzycie naprawdę bardzo, bardzo dobry plan na przyszłość. Kochani, muszę jeszcze wspomnieć, że Królowa Pentakli zwraca nam uwagę na nasze ciało, więc przyjrzyjmy się naszej diecie, tego jak śpimy, jak odpoczywamy, jak relaksujemy się, ponieważ tutaj nasze ciało może prosić o jakieś, jakby to powiedzieć, hmm, polepszenie w sensie, <laughs> tak, żeby wprowadzić jakieś dobre zmiany do naszego trybu życia. Mhm. Um, ogólnie, tak jak wspomniałam wcześniej, dzień zapowiada się bardzo fajnie i spokojnie. Cieszmy się nim, doceniajmy to, co mamy, doceniajmy to, co osiągnęliśmy. Tak jak wcześniej wspomniałam, finansami nie będziemy się przejmować, więc śmiało możemy iść wydać trochę na siebie, pójść na dobrą kolację, kupić sobie bądź komuś, kogo kochamy, jakiś prezent. I ogólnie, kochani, cieszmy się z tych przyjemności, korzystajmy z dnia, bo będzie naprawdę bardzo, bardzo korzystne. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia. Pa, pa!